Dzień dobry. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o takiej sobie małej przyjemności, którą sobie zrobiłam. Pamiętacie, że po wyjściu ze szpitala Grażynka Wolańska z kanału Dom pod Bocianem zrobiła mi cudowną niespodziankę. Przysłała mi w prezencie pięknego leśnego anioła, którego wykonała na warmińskiej stuletniej deseczce. I oglądając jej kanał, Grażynka powiedziała, że deseczki, zwłaszcza te duże, kończą się szybko i będzie robiła coraz mniej prac na tych właśnie dużych deskach. No i tak sobie pomyślałam, Ula, nie ma na co czekać, trzeba wybrać anioła, który przyjedzie do Twojego domu i będzie kumplem dla tego właśnie leśnego anioła. Grażynka pokazywała kilka prac, które aktualnie robiła i ja oczywiście na jednego z tych aniołów się zdecydowałam, bo muszę Wam powiedzieć, że kilka prac, które Grażynka robiła, po prostu rozchodziły się, można powiedzieć, jak ciepłe bułeczki, bo powiem szczerze, że czatowałam od godziny 7, jak jej mąż po prostu wystawiał te prace i one bardzo szybko znikały. Jak tylko próbowałam którąś z prac dodać do koszyka, to okazywało się, że już jest produkt niedostępny. Ale jeden z tych aniołów udało mi się zdobyć i właśnie taki jeden anioł duży przyjechał do mojego domu. I chciałam sobie też zamówić obie książki Grażynki, ale pierwsza część tej książki była niedostępna, była w dodruku, więc pomyślałam sobie, czyli następnym razem zamówisz sobie książkę Grażynki, książkę Wojtka, no i oczywiście musisz zamówić kolejnego anioła. Więc będę też czekać, kiedy Grażynka zrobi jakieś prace na dużych deskach i pewnie zrobię takie kolejne zamówienie. Taką przyjemność dla siebie, tylko i wyłącznie dla siebie. Zawsze mi się prace Grażynki podobały i zachęcam Was, żebyście odwiedzili kanał Grażynki. Wiem, że wiele dziewczyn, które mnie oglądają, oglądają również Grażynkę, bo często w komentarzach piszecie.
Grażynka należy do osób, które szukałam właśnie na YouTubie, które są proste, wrażliwe, które opowiadają o swoim życiu bez koloryzowania. Jak jest smutniejszy dzień, no to wiadomo, i te nastroje są inne. Ale zawsze można też opowiedzieć o wesołych rzeczach. I to, o czym Grażynka mówi, o tych właśnie prawdziwych takich sytuacjach, często jest to źle odbierane, bo myślę, że koloryzowanie własnego życia zawsze bardziej podoba się innym niż takie proste, normalne życie. Ale myślę, że zarówno Grażynka, jak i ja dalej będziemy swoje kanały prowadzić w takiej formie, w jakiej chcemy je po prostu prowadzić. I będziemy tam zamieszczać takie filmiki, które nam, naszemu sercu odpowiadają. Więc kochani, zanim Wam pokażę tego anioła, to muszę się tutaj jeszcze przyznać do jednej swojej wady. I ta wada właśnie tutaj no, wypłynęła przy tym zamówieniu, bo tak jak Wam powiedziałam, ja to zamówienie zrobiłam, podałam co trzeba i dostałam taką informację, że dane do opłacenia dostanę na maila. No więc sobie cierpliwie czekałam, że jakąś informację dostanę na tego maila. Upływały dni, a ja takiej informacji nie miałam. Więc pomyślałam sobie, że pewnie Grażynka robi to jakoś partiami, wysyła to partiami, kto pierwszy to pierwszy, kto następny to następny. Tak sobie gdzieś tam w mojej własnej głowie to wykombinowałam. W ogóle mi nie przyszło do głowy, że błąd może tkwić po mojej stronie. I dopiero mail od Wojtka uświadomił mi, że ja podałam błędnego maila, dlatego tych danych nie dostałam. Także jestem pod ogromnym wrażeniem, że ta moja gapciowatość została ogarnięta przez Wojtka i przez Grażynkę. I tu Wojtku, Grażynko, ogromne podziękowania za to, że udało Wam się ogarnąć tą moją gapciowatość i sprawić, że to zamówienie dotarło do mnie i że mogłam za to zamówienie zapłacić, bo to w sumie dla mnie było najważniejsze.
Kochani, bardzo mnie wzruszył też telefon od Wojtka, który upewnił się, że no, chciał się upewnić, że ja wiem, że ta przesyłka już jest na poczcie i czeka na mnie, ale ja tydzień spędziłam u córki w Krakowie i choć wiedziałam, bo poczta mnie informowała, że ta przesyłka jest już, czeka na mnie, no po prostu tego nie mogłam odebrać, ale tą przesyłkę już mam. Bardzo dziękuję Wojtkowi i Grażynce za zaangażowanie. No widzicie, to jest taka właśnie gapciowatość i nie pomyślałam, że ja podając swojego maila, podałam go niewłaściwego. No to jest tak, jak robi się pewne rzeczy z automatu i nie sprawdza się, więc teraz muszę na to zwracać uwagę, żeby po prostu nie zrobić takiego kolejnego numeru innej osobie, <laughs> albo jak będę robić kolejne zamówienie do Grażynki, żeby tego błędu nie popełnić kolejny raz. Jestem Wam bardzo wdzięczna za to, że ogarnęliście tą moją gapciowatą wadę. Ja wiem, często też tak mam. Nie wiem, po prostu czasem się zastanawiam, że ja chyba tak do końca nie myślę nad tym, co robię. Powinnam być taka bardziej uważna, no ale cóż, taka nie jestem. <laughs> I zdarzają mi się takie właśnie gapciowate wpadki, a gapciowatość to jest słowo, którego używają moi wnukowie. Oni często mówią, oj babcia, gapcia. No i jak właśnie taką jakąś pomyłkę zrobię, to oni z tego sobie śmieszkują. Więc kochani, tak jak powiedziałam, zamówiłam sobie cudownego anioła. Chciałam, żeby był właśnie też na tej dużej desce, tak jak anioł, który przysłała mi Grażynka. Bardzo mi się ten anioł podoba. I tak jak zrządził los, zrobię jeszcze jedno zamówienie i myślę, że do tego drugiego anioła to będzie jeszcze kolejny. Jakiś sobie wybiorę, bo wiem, że Grażynka robi przerwę w tej chwili i swoje prace przygotowuje, więc mam nadzieję, że jakoś uda mi się zrobić to zamówienie i zamówię sobie takiego anioła, który będzie mi się podobał, a jeśli mi się to nie uda, no to będę czekać na kolejne prace Grażynki i myślę, że Grażynka no, może po nowym roku znajdzie kilka jakichś większych deseczek, ogłosi to na swoim kanale i wtedy na pewno coś sobie zamówię. Więc pokażę Wam Książkę, cudowna książka. To jest właśnie druga część. Tak jak powiedziałam, pierwsza była w dodruku, więc będzie kolejne zamówienie z tą pierwszą częścią i myślę sobie, że chyba poczekam na tą pierwszą część, zanim zamówię, zanim zacznę czytać tą drugą. Chcę mieć jakby ogląd tego wszystkiego, tego pomysłu, skąd się to wzięło, jak się to zaczęło. To mnie bardzo interesuje i dopiero jak przeczytam pierwszą część, którą zamówię, to dopiero wrócę do tej drugiej części. A teraz Wam pokażę anioła, którego sobie zamówiłam. Popatrzcie, jest cudowny, z takim wiankiem i z różą. Ten wianek to są chyba czerwone maki. I zobaczcie, pokażę Wam teraz obydwa te cudowne anioły. Tylko sobie tak złapię, żeby je było widać. Popatrzcie. To jest jeden, a to jest ten cudowny od Grażynki. Teraz przysłonię siebie, żebyście zobaczyli, jak cudownie wyglądają obydwa te anioły. Są po prostu urocze. Ja już znalazłam miejsce na swojej ścianie i wiem, gdzie one zawisną. Bardzo, bardzo mi się te prace Grażynki podobają i myślę, że warto coś takiego mieć w swoim domu, bo tak jak już wiecie i ja już wielokrotnie powtarzam w swoich filmikach, że dla mnie anioły mają szczególne znaczenie. I tak jak mówiłam o tym aniele, który dostałam od Grażynki, to dla mnie to było tak, jakby anioł przysłał mi anioła. I zdania nie zmieniam, bo istotnie tak jest. To jest anioł, kolejny anioł od anioła. Bo jeśli będziecie oglądać Grażynki kanał i będziecie słuchać tego, co ona mówi, no to jest właśnie taka anielska kobieta, która ma w sobie tyle anielskiego ciepła. I ona tym ciepłem zaraża. Zaraża osoby, które są chętne do tego, żeby takie dobro i takie ciepło przyjąć. Bo nie wszystkie osoby są na tyle wrażliwe, żeby to poczuć. Są osoby, których drażni takie piękno. A ja uważam, że takie piękno trzeba cenić, głośno o nim mówić. Dziś świat jest tak zakłamany, Tak wulgarny, że myślę, że warto zachować pewne rzeczy, które nam są potrzebne, bo zapomnimy, że jesteśmy ludźmi. Kochani, poprosiłam też Grażynkę o kilka słów od siebie. I Grażynka mi napisała tutaj, pokażę Wam. Najpierw Wam pokażę, a potem Wam przeczytam. Grażynka napisała tak. Droga Urszulo, spraw, żeby Twoje życie było piękne. I czytając te słowa, pomyślałam sobie, że moje życie już jest piękne, skoro znam tak cudowne osoby jak Grażynka czy jej mąż. I jak się nieraz tak zastanawiałam, <laughs> jak zaczęłam chorować, czy może po prostu nie przestać nagrywać, gdzieś się wycofać, przeczekać, że może to wszystko minie, to gdzieś się tam zakończy. I taka myśl mi przeleciała przez głowę, ale z drugiej strony pomyślałam sobie, nie, nie zrobię tego. Nie będę uciekać. Nie będę uciekać, bo to jest moje życie. A ja chcę pokazywać <clears throat> własne życie, takie jakie jest, tak jak wyglądam. Chociaż mi się to do końca nie podoba, to po prostu to akceptuję, bo tak właśnie jest. I to, że to akceptuję i wokół mam tysiące ludzi, którzy piszą do mnie tak cudowne słowa, słowa wsparcia, słowa zrozumienia, takich cudownych słów, jak choćby od Grażynki. I to sprawia, że życie jest piękne i że od życia, które jest, które mamy przed sobą, nie można uciekać. Nie można udawać, że pewne rzeczy się nie wydarzyły, że pewne rzeczy nie istnieją. One są, ale to jest życie. Z tym można żyć, to można akceptować, budować na tym swoją siłę i po prostu pewne rzeczy przezwyciężać i iść do przodu i myśleć o tym, co będzie dalej. Najważniejsze są nasze myśli i nasze nastawienie do wielu spraw. Wszystko inne wokół się po prostu poukłada. Jestem o tym przekonana. I dziękuję Grażynce za cudowny, kolejny, przemiły, przemiły akcent w postaci tych słów.
No i oczywiście dziękuję również za jej pracę. Tak jak powiedziałam, książkę, tą część przeczytam dopiero wtedy, jak dostanę i zamówię pierwszą. Ale jestem bardzo wdzięczna, że ta przesyłka przyszła, bo to taki, wiecie, taka przyjemność, taki mały prezent dla siebie, ale mnie osobiście, dla mnie on bardzo dużo znaczy, bo ja dostałam taką energię od Grażynki, takie zainteresowanie, taką troskę o to, żeby ta przesyłka do mnie dotarła. To jest po prostu piękne. To jest piękne i to są chwile, dla których warto żyć. Kochani, dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.